Nie mogę zrobić tego, co chciałem. Przepraszam, tato. Nie przestanę dopóki się nie zemszczę. Szukałam Cię. Dziewczynom nie wolno tu wchodzić. Nieważne. Gadaj, czego chcesz. O czym mówisz? Najpierw zgrywasz dobrego chłopczyka przed moim tatą. Potem wypytujesz o mnie celinę. Teraz wysyłasz dziewaniego do mojego pokoju. Czego chcesz? Odpowiadaj. Zadałam Ci pytanie. Czego chcesz? Zejdź na ziemię. Nie jesteś pępkiem świata. Znam dziewczynę ładniejsze, mniej nadęte i puste od ciebie. Jak śmiesz, Kretynie. Milcz. Nie chcę. Puszczaj.